Yo, hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. Nie uwierzycie, przed chwilą dropnęła mi nowa postać. Epicka, czyli Bibi. Przed chwilą tak się zjarałem naprawdę. Ogólnie ze mną jest mój kolega.
Cześć.
Przyszedł do mnie do domu. I właśnie przed chwilą fartem trafiłem z Brawlboxa Bibi. Nie wiem, jak to się stało. Ogólnie pamiętajcie, możecie dołączyć do takiego klubu przyjaciele. Więc także mój kolega będzie grać Taro, ja gram Bibi. Zagramy sobie na duo. Weź mnie na duo, dobra. Także zaczynajmy. Ja. Ale miałem totalnego farta, co nie?
No. Ja też jak dropnąłem Bibi, to też się bardzo jarałem. Ale nie aż tak.
No ja naprawdę tak byłem zjarany. Tak samo jak trafiłem Franka.
No ja też się zdziwiłem, kurde. Pokazuję bratu.
Otwierasz sobie, takie otwierasz sobie Brawlboxa, tu Frank ci wylatuje.
No. Ja se otwieram, pokazuję.
Dobra, czekaj, ja lecę tam na środek po tą Bibi.
Chwila, bo do mnie idzie ból, ale ja go zaraz rozwalę. Zostało mu...
Dobra, ja czekam na tą Bibi.
Leci ból! Bierz go!
Oj, odepchnęła mnie, a ja nie zdążyłem ich odepchnąć.
Fuck. Chwila, ja ich rozwalę albo nie. Chwila, uda mi się, uda mi... Jest 8-bit! 8-bit pokonał! 8-bit pokonał.
Dawaj ultem, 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 dawaj ultem.
Tu.
Jest dobra?
Dobra.
3, 2, 1, jestem.
Uważaj. Nie! Piperki tu są! Są piperki, uważaj.
Dobra. Ja mam pasek załadowany, więc jak ktoś podejdzie, to jest...
O nie, Sandy najgorzej. Nie! Kurde.
Biorę twoje. Jest dobra, odepchnięta.
Nie, nie uda ci się. Naj.
Aj. Ale zero. Jak coś, to ja opuszczam teama i sobie zagram solówę, jak mogę. Dobra?
O no okej.
O Jezu, nie Rosą.
Ja też sobie zagram.
W ogóle nie pokazywałem wam, ale zauważyliście na początku tego materiału. Wbiłem sobie już nawet Leona na 20. Następny mój cel to jest Shelly albo El Primo. Jeszcze nie wiem, kim zagram. Ale którąś z tych postaci będę wbijał na 20.
O nie, mi ścina.
No, Leon.
Najgorzej.
Niegrzeczny Leon, zostaw mnie.
Kurde, muszę coś z tym netem zrobić, bo mi ciągle ścina. To jest najgorsze, jak się gra.
Właśnie to jest najgorsze, nie? Ty sobie na spokojniaczku grasz, a tu ci lagi wyskakują, nie? To jest najgorsze.
No. Chwila, ja też nagram.
Ale Bibi też ma bardzo dużo nawet HP, jak na początek. Ma prawie 5k.
Ja też se zagram. Ja też będę nagrywał.
O dobra, do 8-bita żem wleciał.
3.
O, dobra, tutaj pięknie unikona.
Hej, siemaneczko! Dzisiaj będziemy grać sobie w Brawl Stars z moim kolegą.
Cześć, witajcie. Akurat tak się składa, że nagrywałem w tym samym momencie.
W tym samym czasie.
No, także może być trochę przegłos. Kurde, dobra, zniszczmy i zaryzykujmy.
Ej, gościu, chodź tu na środek.
O, dobra. Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy, uwaga.
Nie, najgorzej Pam ma 12 per cubesów.
O, 12 to jest bardzo duża liczba.
O nie, nie. No, Pam.
A jestem teraz pośrodku klęski.
Pam i Bo. Mają już 13.
Aj, dobra, zginąłem.
A ja się wiesz kim gram?
Piąte miejsce.
Ja se gram, mój kolega gra Nitą. <laughs> O dobra, wracam się.
A ty, Bibi?
Nie, Pam.
A, 4 plus 4.
O nie, Bibi to mnie dojeżdża, kurde.
Dobra, szybka cię... Dobra, wracamy u mnie po cięciu. Zapomniałem, że zrobiłem cięcie i was trochę ominęło, ale będziecie mogli tu zobaczyć u mojego kolegi. Dobra, ja wbiłem na środek, właśnie niszczę cuby. Ej, pomożesz? Bo tu mi Leon idzie.
No okej. O nie, a mi ścina, nie wiem czemu. Najgorzej. Kurde, no nie. Chwila.
Czekaj, może go zabiję?
Wyłączę i włączę jeszcze raz net. Wyjdę. Mój bot będzie grał.
Dobra, uciekłem. Włączę sobie tu niewidkę i sobie przeniknę nieświadomie na środek.
No, wyłączam neta. Wyłączam telefon. Włączam telefon.
O, shit, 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 shit. Wiem, że nie powinienem mówić, ale ja się zestresowałem. O nie, lagi, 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 lagi. Mam lagi. Dobra.
Mój bot będzie grał.
O nie, mam lagi. Dlaczego mam lagi?
No nie wiem, ja też mam. Dziwne to jest. Mój bot będzie grał? Tak, będzie grał mój bot. A ja już wchodzę, więc...
Ja mam lagi, nie wiem czemu. Zawsze gdy gram Leonem mam lagi.
Teraz gra mój bot. Teraz gra mój bot.
<laughs> Co się...
O kurde, nie, przegra. Nie.
Nie, ale trzecie miejsce, nie jest tak źle.
Najgorzej.
Ja mam 0. Dobrze, że 0.
Ja już wchodzę.
Jaki mam net? Dobry, mam nawet net. Ja sobie będę grać Bibi, bo chcę nią trochę wbić sobie pucharków. Jak coś, to będę grać na solówce.
Okej.
Ty sobie możesz tam pograć na bossie, bo jest nadal jeszcze event z bossem.
Ej, dawaj po tej twojej rundzie gramy z bossem. Bo ja nie mogę tego wbić ostatniego.
Dobra.
A ty...
Ja mam na eksperckim.
Ja mam mistrzowski. Ja mam mistrzowski.
Właśnie ja nie mogę wbić mistrzowskiego.
No to ja ci pomogę.
Siema!
Będę miał darmowe. <laughs>
Siema, jak tam?
O fuck, nie najgorzej. O nie! Obyś miał prawie ulta.
I chcę użyć tej bańki, dobra? Mam ulta, mam ulta. I teraz tak.
Shelly i duosa gramy. O nie, tylko że nie przegrał. No co on robi?
O nie! Nie wiem. Przegra. Właśnie. Nie wiem, po co na nich naciera.
No ja akurat zacząłem grać. Dobra, gra jeszcze jedną rundę. No co za zdałniony.
Dobra, to jeszcze zagram jeszcze jedną rundkę. Jezu, nie chciałem na tu. Sorry, moja siostra teraz wejdzie. Co, Brysia?
Zatrzymaj.
Znowu cięcie. To nie włączaj. Dobra, znowu musiałem zrobić cięcie. Bo znowu to się mojej siostrze strzało, a jestem i takim aka bodyguardem.
Dobra, ja cię teraz będę oglądał. O, uważaj, Franków.
Właśnie już widzę, że mnie... Wiem.
Frank Piper jest.
Uuu! Ale wytimingowała to. Aj, niedobrze, niedobrze.
O, tutaj jest. A, nie miałeś peta. O, dobra. Ej, ty ze Spike'iem grasz.
Tylko pamiętaj, że ty masz...
To dobrze.
Aj!
Więc tryhardował.
Ale Spike uciekł i to jest ten plus, że nadal się trzymamy.
O nie, przegraliście.
Nie przegraliśmy.
A nie, jeszcze Spike gra.
Bo ty masz trochę opóźniony, wiesz, ekran.
Wiem.
Nie wiem, po co zmarnował ulta.
<laughs> No właśnie, rzucił sobie w burzę.
Naprawdę.
O, dobra, rzucił się.
Ja muszę tutaj czekać.
Nie, przegra. Nie, nie przegra.
A ja pamiętaj, że jeszcze żyję.
No, wiem, widzę cię.
Dobra, mamy wielkie starcie.
Oglądam was dwóch.
Wjeżdżam na środek, wjeżdżam na środek.
Wziąłem sobie na automatika, żeby po prostu.
Dobra, jeszcze uwaga, bańkę je rzuciłem. Po Franka wleciała.
Przegrasz.
We Franka wleciała, ale niestety nic mu to nie dało.
Dobra, dawaj. Zapraszam cię.
Dobra, dawaj. Już przyjąłem zapro.
Serio? A, no, okej.
No. Dawaj na bossa.
Co? Ja też mam.
Co? Jaki niefart. Bo mój kolega ma 99 punktów do Brawl Boxa i brakuje mu jednego, jak mi przed, z której trafiłem Bibi, właśnie.
Bibi.
I zobaczcie, co ciekawe, ona na swojej bluzie z tyłu ma tak jakby niezadowoloną piłeczkę właśnie do baseballa. Więc ostatnia rundka i zakończymy sobie symbolicznym akcentem. W sensie później po tej rundce ten odcinek. Po tej rundce sobie zakończymy. Dobra, jak coś, to ja od razu cisnę na środek. To sobie tu pozbieraj skrzynki.
No kurde, czemu ja mam te głupie lagi?
Jezu.
Dobra, ja będę miał 3 skrzyneczki.
Jest, nie ma lagów. No i znowu są lagi.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Jest, nie mam lagów. Dobra, nice. O, dobra.
Dobra, czekaj.
Jest tu Rosa.
Znowu moja siostra, przepraszam.
Dobijam.
Brysia, już nie płakaj. Znowu Brysia zrobiła ała. A jak Brysia znowu zrobiła ała? O nie.
Nie.
Ja zginąłem, wiesz o tym.
Wiem, a mi... Patrz, co...
A, brak neta i właśnie mamy 5. miejsce. Także tym symbolicznym akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia. Hejo!